Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was pyszną zupkę. I tą zupką będzie zupa grochowa. Ostatnio robiłam boczek gotowany, surowy i na tym wywarze czy rosole z tego boczku będę dzisiaj chciała Wam pokazać, jak można zrobić pyszną zupkę. Już macie na moim kanale zupę grochową z takich półwek e, grochu, a dzisiaj mam cały groszek i chciałam Wam pokazać, jak zrobić zupkę z całego groszku. A więc robi się podobnie, dlatego chciałam Wam pokazać, jeżeli macie cały groszek, że również z całego groszku można zrobić zupkę. I jak zrobić tą zupkę? Krok po kroku, żeby Wam się szybciutko ugotowała, jeżeli macie już ten rosół. I będzie szybko ugotowana, jeżeli zrobicie właśnie tak, jak Wam podpowiem, można powiedzieć. Chciałam Wam powiedzieć, na co uważać, czy dać warzywa, jakie warzywa, jakie przyprawy, żeby na koniec Wam wyszła smaczna zupa. Czy dać na przykład zasmażkę. Tak się składa na przykład, że moje zupy, czy niektóre moje zupy, które znam, znam z dzieciństwa, były zasmażką. I to są na przykład flaczki, które macie już na moim kanale, czy to jest kapuśniak, również macie na moim kanale, czy te grochówki są robione na zasmażce. I tam jest po prostu robiona ta zasmażka na maśle i troszeczkę mąki. Ktoś mi tam pisał, że to jest niezdrowo, czy tam nie wiem. Nie wiem, czy jest niezdrowo. Dlaczego łyżka mąki może być niezdrowa, czy dwie, czy masło? Jeżeli to jest zdrowe, jak mówią teraz. A więc ja Wam powiem, jeżeli jemy kromkę chleba do zupy i to jest też mąka, a więc nie obawiajcie się tej zasmażki. To, co jest ważne, to Wam pokażę, że ta zasmażka nie może Wam się przypalić. A więc to będzie niezdrowe, będzie gorzkie. Na to musicie uważać. I to Wam chcę pokazać teraz w tej mojej zupce, dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. Oczywiście zapraszam Was na ten pyszny boczek chrupiący, który również będzie na moim kanale i naprawdę powiem Wam, że to będzie rewelacja ten boczek. Uwierzcie, spróbujcie zrobić. Prosty sposób, ale ta skórka chrupiąca naprawdę to jest rewelacja i dlatego również zapraszam Was na ten mój boczek wkrótce na moim kanale. I teraz przechodzę do ugotowania sobie tego boczku. Muszę zalać wodą, żeby był cały tutaj zakryty. Ja mam tutaj litr wody, a więc zalewam. I już teraz na początku mogę sobie wrzucić dwa liście laurowe.
Ze trzy cztery ziele angielskie, również ze trzy cztery pieprze czarne mam tutaj, a więc też nie zaszkodzi. trzy, cztery, pięć. Mogę sobie troszeczkę już popieprzyć. Z pół łyżeczki pieprzu czarnego czy kolorowego dać. Dwa, trzy ząbki czosnku, tak średnie. Z płaską łyżeczkę soli i z małą łyżeczkę majeranku. Nawet można dołożyć troszeczkę papryki szczyptę, czyli jedna trzecia łyżeczki papryki ostrej, z pół łyżeczki papryki słodkiej. Jeszcze wrzucę troszeczkę pieprzu ziołowego, z łyżeczkę, będzie miało fajny smak. Zaczyna mi się gotować, przykrywam i zmniejszam na trzy. Skala dziewięć, teraz na trzy. To jest bardzo, bardzo ważne przy gotowaniu właśnie ta temperatura, ten czas i temperatura. I teraz po zagotowaniu nastawiam na godzinkę. Po godzinie wchodzę i dołożę jeszcze warzywa, czyli pietruszkę, marchewkę, cebulę, żeby tutaj ten wywar był smaczny. Przez to będzie mięso też smaczniejsze. Można to wykorzystać już później do zrobienia sobie zupy albo do zrobienia sobie sosu. To jest bardzo ważne, nie wylewamy. Jak zrobić sosy macie na moim kanale, a więc wejdźcie, so-, wejdźcie sobie na playlisty, tam macie również sosy, jak zrobić sos. Bardzo prosto. Smażymy troszeczkę mąki na sucho, możemy później dodać masła, możemy dodać śmietany, zalać troszeczkę wodą, przyprawić, doprawić i sosik jest już gotowy. Zależy, jaki chcemy mieć. I już się wyłączyło. I wrzucam pietruszkę, marchewkę, kawałeczek pory, jedną cebulę. Próbuję, jak smakuje. Jeszcze dam soli z łyżeczkę. Za mało. Mogę teraz odwrócić tak. Oczywiście nastawiam znowu na trzydzieści trzy minutki, czyli godzina i pół to będzie półtora. To, co mogę jeszcze tutaj dać, to jest pieprz z pół łyżeczki pieprzu czarnego.
Znowu zmniejszam o połowę. Robimy zupę zawsze troszeczkę treściwą, troszeczkę z dodatkiem wędliny jakiejś albo mięsa i wtedy będziemy najedzeni. Teraz Wam pokażę, co wczoraj zrobiłam. A więc miałam dwieście gram groszku, dolałam wody do pół litra, a więc proszę zobaczyć, groszek wszystko wsiąknął, całą tą wodę. Włożę teraz do tej zupy, zupę odcedzę, te stare warzywa wyciągnę i dam później z ziemniakami świeże warzywa, żeby były smaczniejsze. I teraz proszę zobaczyć, zaczynam gotować i wkładam do szerokiego garnka. Przeleję tą zupę teraz najpierw. A tutaj mam boczek, właśnie ten surowy. Obgotowałam, a więc mięso jest gotowane, ale jeszcze tak jakby niedogotowane, więc go dosmażę, żeby była ta skórka chrupiąca. I tutaj pietruszka, marchewka, cebula, ziele angielskie, liść laurowy, pora, seler, a więc wszystko tutaj już jest. I teraz wrzucam ten groszek zielono-biały. Niektóre są żółte, niektóre są zielone i ten groszek jest cały. I tutaj proszę zobaczyć, odlałam pół szklanki, około sto pięćdziesiąt mililitrów tego rosołu, ponieważ będę robiła do tego boczku sosik. A więc możemy odlać. Jeżeli nie potrzebujemy na sos tego wywaru, to możemy wszystko tutaj wlać, ten cały rosół. Tak już wygląda. Zagotuję i będę gotowała ten groszek z pół godziny czterdzieści pięć minut. Wejdę i zobaczę wtedy, jak miękki jest. To jest bardzo ważne. Przykryję. Teraz mogę sobie obrać ziemniaki. Ile ziemniaków? Z pięć sześć, a więc po obraniu z pół kilograma musimy mieć. Teraz obieram te ziemniaki, kroję w drobną kostkę, obieram marchewkę jeszcze, obieram pietruszkę i tam wrzucę po pół godzince, czy tam po czterdziestu pięciu minutach, ponieważ ten groszek musi być już troszkę miękki. A więc nie ma tego za dużo. Powinno być, ponieważ te ziemniaki w zupie każdej dają dodatkowo taki smak i taką konsystencję lepką, jak ja mówię. Ono wiąże tą zupę, te ziemniaki jakby wiążą tą zupę i przez to ona jest smaczna, czy smaczniejsza. Proszę zobaczyć, pokroiłam pietruszkę bardzo drobno, ponieważ, ponieważ nie każdy w zupie lubi pietruszkę. Wam powiem, że w mojej rodzinie tak jest. Jedni nie lubią cebuli, jedni nie lubią pietruszki, a więc trzeba wszystko improwizować. Tak wygląda z porą. I teraz już tylko wkroję marchewkę i pokroję kartofelki. Mam już marchewkę i czeka sobie teraz już, aż mi się podgotuje ten groszek. Robimy zasmażkę. Na te trzy litry zupy około trzech litrów mam, dam z dwie łyżki masła i dwie łyżki mąki. A więc dajemy raz, dwie łyżki mąki. Ktoś mi mówił, po co zasmażka. A więc wam powiem po co. Po to, żeby ten smak był fajny. I przecież chleb jemy do zupy i jest wszystko dobrze. To dlaczego nie dać tutaj do zupy troszeczkę mąki? Ale tutaj ten smak masła przypieczonego jakby. Widzicie, znowu dałam łyżkę, a więc muszę dać drewnianą. I to wszystko, proszę zobaczyć, zalewamy zupą teraz. Tym rosołem z zupy. Nie sosem, <laughs> tylko rosołem z zupy, nie ja się pomylę. Powiem, że sos na wywar. I wam powiem, że właśnie w ten sposób niektóre zupy, takie jak kapuśniak, grochówka, flaki, naprawdę nie wyobrażam sobie bez, bez zasmażki. Tak się nauczyłam, tak robię. Tak jadłam w niejednym lokalu. Jeżeli ktoś nie lubi, proszę zostawić, ale to już nie będzie ten sam przepis. Ale jeżeli na przykład ktoś chce zredukować, to możecie dać tylko jedną łyżkę mąki i masła. I tutaj już się kończy gotować ta zupa. Wyciągnę lubczyk. Liść można również wyciągnąć. Nawet możemy wyciągnąć ziarenka angielskiego, tego ziela, żeby komuś się to nie rozgryzło. Ktoś się nie spodziewa, nie zna, może rozgryźć i wtedy będzie nieprzyjemnie mu w buzi. I teraz to wszystko wlewamy do środka. To, co możemy dać na koniec, to jeszcze na przykład, czy powinniśmy jeszcze dać? Możemy jeszcze dać z jedno pętko kiełbasy pokroić, żeby każdy miał chociaż po kawałku. I ja oczywiście jeszcze ją doprawię papryką słodką z pół łyżeczki. Troszeczkę dam papryki ostrej, bo to nie zaszkodzi, chyba że są dzieci albo ktoś nie lubi.
I dam jeszcze troszeczkę pieprzu kolorowego albo czarnego, z pół łyżeczki. Bo ziemniaki zawsze wchłoną troszeczkę smak. Zaraz zobaczę, jak smakuje, czy nie trzeba soli dołożyć troszeczkę. Tak już wygląda ta zupka. Można dać również troszeczkę boczku, można go lekko podsmażyć, też wrzucić, będzie jeszcze lepszy smak. Proszę zobaczyć, ja mam tutaj taką wędzoną szynkę. Dam ją bez smażenia, dwie łyżki, trzy, żeby ten smak był jeszcze lepszy. Mieszam, próbuję i zaraz powinna być zupka gotowa. Ona może być troszeczkę gęściejsza, będzie najlepsza, można powiedzieć. A jak zrobicie więcej, postoi na drugi dzień, będzie superowa. I teraz już próbuję, jak smakuje. Mm. Powiem Wam, że super, tylko jeszcze troszeczkę soli. Super. Tej, zas-, tej zasmażki w ogóle się nie wyczuje. A zupa jest naprawdę rewelacyjna. Taką znam, taką lubię, taką zrobiłam i na taką Was zapraszam. Dziękuję pięknie i do widzenia. Wyleję jeszcze na talerz, pokażę Wam jeszcze, jak wygląda na talerzu. Pyszna. Proszę zobaczyć, tak wygląda ta zupka, czy zupa. Można się najeść. Do tego, do tego chlebek będzie super. Zrobię zdjęcie i wkrótce już na moim kanale. Do widzenia.